Witajcie na kolejnym moim elektronicznym materiale. W dzisiejszym odcinku kolejny raz wieża MZ-9. Myślę, że to już będzie jej ostatnia naprawa, tak? Na blogu i vlogu były dwie. Raz była wymiana głowicy w tej kieszeni, innym razem była wymiana paska w zmieniarce, pasków w zmieniarce CD, a dzisiaj już w końcu dobiegł końca mechanizm magnetofonu, a raczej tej kieszeni, tak? Ale ja będę wymieniał w dwóch kieszeniach od razu paski i pokażę, co się dzieje. Z jednej strony gra poprawnie, ale z drugiej już nieco wolniej. Takie są już delikatne wahnięcia. Znaczy teraz tego nie słychać, ale jak się rozrusza ten mechanizm, to szczególnie przy nagrywaniu było słychać, że jest coś nie tak. Więc w takim bądź razie wyłączamy wieżę z kontaktu, rozkręcę ją poza kamerami już, dlatego że pokazywałem, jak się to zdejmuje, tak tą całą pokrywę się zdejmuje za jednym razem, więc no to już widzimy się po rozkręceniu magnetofonu. Dobra, moi drodzy, magnetofon wyjąłem. Tak jak mówiłem, nie pokazywałem, no bo to już pokazywałem, jak demontowałem tę głowicę. I teraz tak, zobaczymy tylko, która to jest ta. Aha, tu jest jedna taśma uszkodzona. To jej ruszać nie będziemy. Odepnę tylko tę taśmę głowic i tylko to.
No wyłaź. Hopla, dobra. To płytkę sobie zdemontujemy, ona sobie pójdzie na górę. Ok, i teraz mamy mechanizm magnetofonu. I teraz tu, o, możemy nawet zauważyć, że ten pasek się zaczyna ślizgać powoli. Jak przytrzymamy. No to co, zaczynamy wymianę, moi drodzy. Odkręcamy śruby. Podniesiemy sobie tą klapkę i będziemy mogli wymienić paski. Ok, odkręciłem śruby i teraz zobaczcie, że mechanizm z tej wieży jest bardzo ciekawy, a mianowicie jest to mechanizm, jeden jest z podwójną rolką, tak? Drugi mechanizm jest z pojedynczą. Dlaczego? Bo jeden jest z autorewersem, drugi jest bez autorewersu. O, nawet możecie zobaczyć, że to wszystko działa. Tak, i teraz sobie odkręcimy silnik. Może z jednej strony, bo tu chyba dojść ręcznie można. Ok, o, no proszę, udało się. I najpierw wymienimy ten mały pasek. Czy ja taki mam w ogóle w swojej kolekcji, w swojej graciarni? Może mam. Dobra, czyli to jest ten nowy, one są podobne. A ten drugi też od razu możemy zdjąć. On jest napięty jako drugi, tak? Czyli musimy go najpierw pierwszego. Tu nie trzeba ściągać całego mechanizmu. Zaczepiamy najpierw oś silnika. Teraz tu. Przeprowadzamy sobie przez pasy i montujemy sobie tak. W innych modelach, z tego co się orientuję, to może być tak jeszcze, że może być dodatkowy tutaj puszczony jeden pasek w obieg. I teraz, kiedy, moi drodzy, mamy już zamontowany, możemy zamontować również i drugi pasek. Należy pamiętać, ja po prostu dochodzę do wniosku, że montujemy idealnie, ponieważ wszelkie przekrzywienia potem mają wpływ na odtwarzanie naszej muzyki z magnetofonu. Okej. No i co, moi drodzy, mamy założone paski.
Dobra, mechanizm złożyłem. Teraz czyścimy głowicę standardowo. To już jest procedura moja standardowa. Teraz patyczek pojedzie na głowicę autoreverse. Autoreverse. Teraz czyścimy rolkę. Rolki. Zawsze używam wody na patyczku. Rolki od czasu do czasu dobrze jest, z tego co wiem, wymieniać. No niestety w obecnych czasach nie jest to dostępne. I niestety pozostaje nam tylko czyszczenie. Czyszczenie tak zwane profilaktyczne. No dobra, i kiedy mamy już mechanizm przygotowany, możemy go założyć w naszej wieży. Wieżę mam, moi drodzy, podłączoną, jeszcze nie złożoną, ale podłączoną. Podłączyłem ją specjalnie, żebyście widzieli, jak się ten mechanizm magnetofonu zachowuje, bo tam w tej pierwszej kieszeni, jak widać, jest odsłonięte, więc widać. I jest to dość ciekawe. Z góry przepraszam za jakość obrazu, ale ja mam kamerę w ręku, więc idziemy. No, jak widać, działa. Teraz przewijanie na podglądzie. Tu. Teraz. No tak ten mechanizm mniej więcej działa. A teraz pokażę jeszcze od strony kieszeniowej, jak to wygląda. No to sobie obejrzyjmy, jak działa ten mechanizm. Przewijanie na podglądzie. Tak. Teraz pokażę, jak wygląda przewijanie.
Dobra, a teraz kieszeń z autorewersem jak działa, bo ona jest, przyznam się szczerze, że jest trochę ciekawsza do pokazania, bo tu jest takie czary mary. O, widzicie? Głowica się sama obraca. Tak. Wyznacza kierunki. Również mamy przewijanie w tej kieszeni. Ale mamy również przewijanie na podglądzie, również z drugiej strony. No i tak to wygląda, moi drodzy. Złożymy sobie tą wieżę i przystąpimy do testu. No dobra, moi drodzy, wieża już jest złożona, tak? Nie pokazywałem, bo pokazywałem za pierwszym razem. I tak, mamy kasetę włożoną do kieszeni pierwszej. Ustawione TP1, play. Jak widzimy, działa. Przewijanie działa. Przewijanie w drugą również działa. Przewijanie na podglądzie również działa. W jedną, jak i w drugą. Nic nie szumi, płynny dźwięk, nic nie zwalnia. Sprawdźmy drugą kieszeń z autorewersem. Pyk, pyk, tape, T, zaraz będzie TP2. Ta ma gorszą pracę, bo ma dwie rolki do naciągnięcia. Ale jak słyszymy, też wszystko działa. Przerzucenie, przewijanie na podglądzie również działa. Teraz pokażemy, że działa również na drugiej stronie. I przewijanie również działa. Ops, coś się tam... Nie, dobra, jest w porządku. Dobra, no to w takim razie naprawę uznajemy za udaną. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania. Zapraszam również do wglądu na mojego bloga elektronicznego Napraw to Jakub Wiśniewski na Facebooku i zapraszam na kolejne elektroniczne materiały.